Dzień dobry, dzień dobry. Pewnie zastanawiasz się, jak szybko da się dzisiaj uruchomić swój pierwszy wydruk na drukarce 3D. Może słyszeliście, że druk 3D to coś dla inżynierów, jakichś tam technicznych geeków. Nic bardziej mylnego. Ja dzisiaj pokażę Ci, że wcale tak nie jest, że dzisiaj działa to naprawdę zupełnie inaczej. W 5 minut możesz razem z dzieckiem, znajomym, kolegą poszukać modelu, wysłać go na drukarkę i zobaczyć, że coś powstaje zupełnie z niczego, a tak naprawdę powstaje z plastiku. Mam na imię Zbyszek Karwasiński. Witajcie w Forbot Creator, miejscu, gdzie bawimy się technologią. Pokazujemy, że nauka i majsterkowanie to naprawdę jest świetny sposób na wspólny czas, na przykład z dziećmi. Czym jest drukarka 3D? Zacznijmy od prostego wyjaśnienia. Drukarka 3D to jest coś w rodzaju kleju na gorąco, tylko do plastiku, którą po prostu steruje komputer. Zamiast drukować tuszem czy też klejem, drukarka 3D układa cieniutkie warstwy plastiku, aż powstanie uchwyt, obrazek, obudowa, figurka, klocek, zabawka, breloczek, samochód zdalnie sterowany, lampka, mysz komputerowa, dosłownie wszystko, co przyjdzie nam do głowy. I teraz zobacz. Do tego, żeby zacząć bawić się tym oto urządzeniem, nie potrzebujesz niczego więcej poza drukarką, filamentem i telefonem. Drukarką, którą dzisiaj będziemy się bawić, jest Bambu Lab A1 Combo. Combo to znaczy z systemem wielokolorowym. Bambulaby są ostatnio bardzo rozchwytywanymi drukarkami i bardzo popularnymi, bo po prostu są świetne. Twórcy Bambulabu wyszli chyba z założenia, że z drukarki 3D trzeba zrobić coś na kształt Termo, Lidlo, Biedronko Mixa. No i chyba im to całkiem świetnie wyszło, patrząc na to, jakie świetne opinie zbierają te urządzenia. Zobaczmy zatem, czy to urządzenie działa naprawdę tak jak ten Termo, Lidlo, Biedronko Mix. Tak jak z Thermomixem, po otwarciu pudełka wyciągamy instrukcję. Wcześniej oczywiście wyciągamy styropiany, odkręcamy dosłownie kilka śrubek, które są wskazane w instrukcji. Następnie podłączamy do prądu naszą drukareczkę, a drukarka włączona sama poprowadzi nas przez bardzo szybką i krótką konfigurację. Połączenie z Wi-Fi, pobranie aplikacji czy założenie konta. To są takie podstawowe trzy kroki, które trzeba będzie zrobić, ale spokojnie drukarka nam wszystko na tym małym wyświetlaczu podpowie, co musimy w danej chwili zrobić. Wi-Fi tak naprawdę jest bardzo wygodne, bo od tego momentu będziemy mogli wszystko puszczać zdalnie, na przykład z kuchni albo na przykład z biura. Wystarczy dostęp do internetu, tylko tyle i to oczywiście, żeby nasza drukarka miała dostęp do internetu.
Powiedziałem, że drukarka w kolejnym kroku poprosi o pobranie aplikacji Bambu Handy. Od momentu, kiedy założymy tam konto, drukarka chwilę, moment zostanie po prostu dodana do naszej aplikacji. Będziemy mogli ją zdalnie kontrolować, będziemy mogli drukować, sprawdzać, podglądać, jaki jest stan wydruku, no i czy coś na przykład się nie zablokowało i nie trzeba druku puszczać od nowa. Aplikacja Bambu Handy to coś, co lubię porównywać do Netflixa, chociaż powinienem tutaj do Thermomixa. Nawet się zrymowało. Powiedzmy, że mamy dzieci, które kochają średniowiecze. Chcemy im urządzić pokój właśnie w takim klimacie trochę. Otwieramy aplikację Bambu Handy, wybieramy lupkę i wpisujemy hasło. W tym przypadku będzie Medieval. I teraz zobacz. Mamy ludziki, figurki, katapulty, budynki, hełmy, machiny oblężnicze, makiety i całe mnóstwo niesamowitych projektów. I oczywiście są rzeczy inspirowane tym okresem, w tym przypadku na przykład jakieś uchwyty na długopisy, na telefony, podstawki do książek. Tego jest po prostu mnóstwo. No to teraz zobacz, co ja wydrukowałem. Ale przecież szykują się święta, przynajmniej teraz, kiedy nagrywam ten film, akurat zbliżają się Mikołajki, wkrótce będzie Boże Narodzenie, no to w takim razie wpisuję w naszą aplikację hasło Christmas. I jak widać, już mam całe mnóstwo dekoracji świątecznych w kolorach czerwieni, zieleni, niebieskiego, srebrnego. Zobaczcie, ile tego jest i jakie fantastyczne modele można drukować na naszej drukarce. Ja na przykład widziałem kiedyś coś takiego jak Christmas card. Ten, kto sklejał modele, wie, o czym mowa. Powiedzmy, że chcemy wydrukować ten model. Zobacz. Klikam w takim razie przycisk przygotowanie do druku. Jak widać, mam tutaj listę różnych drukarek. Ja sobie wybiorę moją, czyli A1. Wybieram sobie profil, który mi się najbardziej podoba, czyli to jest akurat ten czerwono-biały. W dolnej części ekranu widzimy, jakie filamenty, o jakich kolorach musiałbym zapewnić. Super, jesteśmy gotowi w takim razie do tego, żeby zająć się składnikami. Ładowanie filamentu do drukarki Bambu Lab A1 jest naprawdę bardzo podobne moim zdaniem do wymiany tonera w drukarce. Wybieramy kolor, wkładamy do gniazda, wsuwamy końcówkę tego filamentu do otworu I tak naprawdę jest gotowe. Cały system, który tutaj widać, to tak zwany AMS. Dzięki niemu drukarka może podawać nie jeden filament, ale nawet cztery. Może drukować modele wielokolorowe bez zatrzymywania pracy. I moim zdaniem, i to tak z doświadczenia i z obserwacji, to naprawdę świetnie działa, bo kiedy przychodzi zmiana koloru, drukarka cofa poprzedni filament, wciąga nowy, kontynuuje drukowanie dokładnie tam, gdzie przerwała. Drukarka sobie przycina filament wtedy, kiedy jest to konieczne. No i także drukarka dba o to, żeby kolory się nie mieszały, czyli najpierw wypuści sobie stary filament, poczeka, aż się pojawi nowy i dopiero wtedy wystartuje. Cały proces trwa naprawdę tylko chwilę, a my możemy podziwiać potem efekt i tego, jak ta cała orkiestra gra. Powiem więcej, jeżeli używamy oryginalnych filamentów firmy Bambu Lab, to one wszystkie mają taki mały znacznik RFID, który mówi drukarce, który kolor właśnie instaluje, gdzie instaluje, jaki to materiał, jaki kolor. Nic nie trzeba samemu podawać, ustawiać. Drukarka w zasadzie sama wszystko ustawi, a my możemy naprawdę cieszyć się niesamowitą pracą i bardzo wygodną. Przyszedł czas na wydruk. A więc potrzebujemy znowu aplikacji. Wybieramy przycisk Następny. Jak widać, wydruk będzie trwał 42 minuty i zużyjemy 13 gramów filamentu. Wybieramy przycisk Drukuj. Teraz i drukarka już sama pobiera model. I jak widać, dosłownie w kilka chwil drukarka sama startuje. Co więcej, ona sobie sama jeszcze przeprowadzi taką szybką konfigurację, sprawdzenie, czy stół jest idealnie równy i czy on w ogóle się znajduje na naszej drukarce, bo ten stół jest odczepiany. Więc tak naprawdę my możemy naprawdę sobie usiąść i wypić kawkę. I mamy to. Pierwszy wydruk jest gotowy, można już go dotknąć, przetestować, ale ja bym chwileczkę poczekał, aż nasza płyta się całkowicie wystudzi, bo ten model wychodzi wtedy dużo, dużo, dużo lepiej. Minęło już trochę czasu, sprawdzamy. O, mamy ten nasz fantastyczny model. Podsumujmy. Drukarka potrafi drukować niesamowite rzeczy. Z gotowych, bezpłatnych modeli. Jest ich w internecie naprawdę tysiące. Można wykorzystać Bambu Handy, tam każdego dnia przybywa całkiem sporo modeli. Można drukować modele z innych serwisów, można kupować modele, można też projektować samodzielnie, ale o tym wszystkim nagram oddzielny film. A tymczasem zobacz Ten pierwszy wydruk. Żadnych problemów technicznych, bez stresu, bez technologicznej wiedzy, bez grzebania śrubokrętem. A skoro zrobiliśmy to dzisiaj wspólnie, razem, więc jestem przekonany, że każdy z Was sobie z tym świetnie poradzi, a szczególnie jeżeli ma się taką fajną drukareczkę. A jeśli chcecie więcej prostych projektów, takie, które można zrobić między innymi ze swoimi dziećmi, ze swoimi uczniami, zasubskrybujcie kanał Forbot Creator. A w następnym odcinku pokażę, jak zaprojektować na przykład podstawkę na telefon. Cześć!